Ile pięćdziesięciogroszówek jest w tuzinie?
sto dwadzieścia.
Jak nazywa się wynik mnożenia?
Iloczyn.
Yy, I... Iloraz. Nie, iloczyn, iloczyn, iloczyn.
Wymień trzech wieszczów narodowych.
Wieszczów, no to Słowacki, Juliusz, Adam Mickiewicz i na przykład jeszcze Zygmunt Krasiński, albo jeszcze nam Norwid mówią, ale nie no, może Krasiński jednak.
No to Adam Mickiewicz, yy,
Julian Słowacki.
Słowacki i Kochanowski.
Kochanowski?
Nie, to nie, no to...
To ci polskiego uczył.
Jonarska. <laughs> No to... Na K? Konopnicka.
Nie, na K, czy czekaj. Nie, Cyprian Kamil Norwid.
Kordian może.
Nie.
To nie na K, na K to może... Mm, Kunicki. Kunicki. Krasicki. Niski. Krasicki.
Ile zer ma milion?
Sześć.
Wymień trzy rodzaje literackie.
Epika, liryka i dramat.
Rodzaje? Epika, liryka, dramat.
Kto jest głównym bohaterem Dziadów?
Dziadów, no to zależy której części, ale był chyba Konrad, o ile mi się nie mylę. W trzeciej części, w czwartej był Gustaw, a w drugiej były te duchy, aniołki i takie tam.
A w pierwszej części?
W pierwszej, pierwsza część to jest jakoś upiór, to się nazywa, czy to, to jest jakiś taki, taki krótki wiersz w sumie. I tam nie wiem, no chyba jakiś upiór czy duch jest bohaterem. Znaczy, wa, znaczy właśnie za pierwszą część uważa się tą, tą jakąś taki, ten jakiś wiersz, właśnie upiór czy coś takiego, ale jako tak to nie ma pierwszej części, tylko jest właśnie ten wiersz, który się uważa za pierwszą część chyba.
Kto napisał Potop?
Kto napisał Potop? Henryk Sienkiewicz.
Co jest jednostką prędkości?
Jednostką prędkości jest kilometr na godzinę.
A nie na sekundę?
Na godzinę.
Na pewno?
Tak mi się wydaje.
Yy, metry na sekundę. Albo kilometr. Albo kilometr na godzinę.
Kto odkrył prawo powszechnego ciążenia?
Newton. Newton odkrył.
A w jaki sposób to odkrył?
Spadło mu jabłko na dynkę.
Kto wymyślił prąd?
Ten... Y...
Ale prąd całkiem?
Prąd całkiem?
Kto wymyślił? Trochę podchwytliwe.
Czy mógł być to w sumie Volt, tak?
A, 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 a.
Nie wiem, fizyka nie.
A może ten, co wymyślił żarówkę jeszcze, Edison?
Nie, nie, raczej nie, Edison tego nie wymyślił, to musiało być wcześniej.
E, ile wynosi liczba pi?
trzy przecinek czternaście i tam jest dużo takich liczb.
Wymień trzy owoce po angielsku.
Apple, banana, orange.
Uh, pineapple, uh, apricot and uh, I don't know, pear.
Wynik z dzielenia i mnożenia to?
Dzielenia wynik?
Dzielenia wynik to będzie iloraz.
Y, mnożenia?
Iloczyn.
Co to jest onomatopeja?
Onomatopeja jest to, jest to, jest to. Aha, to już wiem, to jest chyba udź, udź, onomatopeja, kap, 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 kap. To chyba o to chodziło, nie?
Wyrazy dźwiękonaśladowcze.
Wyro, wy, tak, z gimnazjum pamiętam. Pozdrawiam panią Bolandę. <laughs>
Stopień wyższy od słowa częsty.
Eee, częstszy?
Częściejszy?
Nie.
Bardziej częsty?
Kolega?
Częstotliwiejszy.
Częstszy, częstszy, <laughs> częstszy.
A najwyższy?
Najczęstszy. Częściejszy. Czy, nie, najczęstszy. Najczęstszy.
Ile to jest trzy plus trzy razy trzy?
trzy plus trzy yy, razy trzy, tak? Yy, dziewięć to będzie yy, dwanaście.
Przepraszam, mogę to teraz może tutaj zapytamy pana redaktora. Kto wymyślił prąd?
Prąd, no prądu nikt nie wymyślił, no prąd y, po prostu odkryto.
Co jest cięższe, kilogram gwoździ czy pół kilograma pieprzu?
Pie, e, pieprzu, tam było pierzu, ale <laughs> tak czy tak tego jest kilogram i tego jest kilogram.
No to pierzu. A tu pana zaskoczyłem, bo zapytałem, czy pół kilograma pierzu.
Było kilogram.
Mm, ile wynosi przyspieszenie ziemskie?
E, Niecałe dziesięć, dziewięć przecinek osiem.
Nadaje się. Zapraszamy tutaj Mariana też, że on nam coś powie. Jak po angielsku pisze się wow?
Nie wiem.
To jest Marian, on właśnie zdaje w piątek angielski. Pozdrowienia dla pani Fiejtek. Wyprodukowano w Chinach po angielsku to?
Made in China?
Nie.
Nie ten akcent. Dobra, dziękujemy. Oddajemy mikrofon.